Czy jest w Polsce miejscowość, która idealnie pokazuje, jacy jesteśmy? Jest. Nazywa się Mała Polonia. Tam swoje życie wiedzie trzy tysiące osiemset niezwykłych mieszkańców, a spoglądając z dowolnego miejsca w Małej Polonii na horyzont, można zobaczyć odbicie naszego kraju. Mała Polonia to miasto przyjazne przedsiębiorcom. Roman Lesser jest jedynym nauczycielem jazdy w Małej Polonii. Procent zdawalności jego uczniów oscyluje wokół błędu statystycznego. Ale jest jedyny.
Dobra, no. Tak, kończę. Zapraszam.
Dzień dobry.
No i y, delikatnie sprzęgiełko, jedyneczka i...
Nie, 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 ja już kiedyś miałem prawo jazdy.
A. <laughs> No. Eee, nie będziesz miał nic przeciwko, żebyśmy podjechali tu w jedno miejsce?
Nie, skąd?
<laughs> No, proszę bardzo. I tutaj w lewo byśmy pojechali.
Tutaj?
Dobra? Tak.
Okej.
Tak. Patrzymy, nie ma. Dobrze? I na to niebieskie. Na to niebieskie. No. I tutaj.
No ale to jest miejsce dla niepełnosprawnych.
No, no, no. <laughs> yy, poczekaj tu chwilę. A i zgaś silnik, bo może być dłużej.
Dobrze, czekam.
Przepraszam bardzo. Kolejka do, do toalety była. No. No i nam godzinka zleciała. Do widzenia. Widzimy się w przyszłym tygodniu.
<laughs> Ja nie sądzę, wie pan, ja mam jutro egzamin.
Widzimy się w przyszłym tygodniu.
Do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jedziemy?
Eee, nie będzie pan miał nic przeciwko, jak sobie podjedziemy w jedno miejsce?
Nie, nie, w porządku. Tak?
Na liście stu najbogatszych mieszkańców Małej Polonii Hieronim Mewa zajmuje pierwsze dziewięćdziesiąt miejsc. Mówi się, że kapitalizm wyssał z mlekiem matki, a pierwsze pieniądze zarobił, gdy to mleko sprzedał.
Być, co? Ile mi, mówię ci, ile miał być kamer? Cztery miał być, cztery miał być. Jak założysz? Przecież to gdzie widzę? Ja tam droga widzę w życiu, człowieku. Ty myślisz, zobaczysz, nie dostaniesz żadnych pieniędzy, rozumiesz? Żadnych pieniędzy. Poczekaj, poczekaj, bo, bo, bo przegapię to. No, na razie ci.
Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry. No, co tam?
Ja, ja przepraszam, ale ja chyba stanąłem na pana miejscu.
O! O! Faktycznie, no. To nic nie szkodzi, niech się pan nie przejmuje. No. Pan zobaczy, ile to jest miejsca, kurde. Ja bym chciał, to bym sobie tutaj wszystkie swoje samochody zaparkował. <laughs> A wie pan, sporo ich ma.
Nie no, jak pan chce, to ja mogę przestawić.
Nie no, panie Krzyśku, niech się pan nie przejmuje. Niech pan leci do roboty, bo pan się spóźnisz. A, a wie pan, że ja spóźnialskich nie lubię.
Tak? Tak jest, to miłego dnia.
Miłego dnia, do widzenia.
Do widzenia. Dzień dobry, dziewczyny. Piękny dzień dzisiaj i prezes w bardzo dobrym humorze. Spotkałem go na dole. No, super, elegancko jesteś. Co pan zrobił z moim samochodem?
Oho, to pana? Myślałem, że mój, bo stoi na moim miejscu.
No.
Ja dosłownie sobie pójdę, wejdę, dwie rzeczy kupię. No, no, tak.
Czek, czekać mam? Czekam.
Tam sobie coś, nie wiem. Testy sobie powtórzę.
A ja egzamin mam jutro. Mam.
No, no, no. Ty nie śpimy. Możeś pomógł. Przepraszam, że, że tak długo, ale straszne puchy miałem w lodówce. No. Dobra, bo się guz draż. Dobra, sam to zaspakuję, widzimy się w przyszły piątek. No, no bo godzinka minęła, także.
To już?
A ja muszę jechać jeszcze w jedno miejsce, no.
Aha.
No.
Do widzenia.
Bo w życiu to trzeba być asertywnym.
Tak, trzeba być, trzeba być ten, no, tym.
Ty jesteś asertywny.
Oczywiście. Byliśmy na przykład ostatnio z Bożenką na weselu. I Bożenka się pyta: Andrzej, to kto pije? Ja czy ty? I ja mówię: Bożenko, jeżeli bardzo chcesz, to ja mogę pić.
I jedziemy, kierunkowskaz pięknie. O! A ja to panią chyba pierwszy raz widzę.
<laughs> Nie, ja już z panem byłam pod urzędem, w wodociągach, jak załatwiał pan formalności pogrzebowe, no i na samym pogrzebie.
To nie będzie pani przeszkadzać, jak podjedziemy tutaj w jedno miejsce?
Nie.
No cześć.
Cześć.
Cześć!
A gdzie koleżanka?
Koleżanka miała umówioną wizytę.
A nie, to ja poczekam.
No promocję mamy. Czyszczenie magazynów.
Nie.
No bez watu ci zrobię.
Nie, ja poczekam na koleżankę.
Pierwsza godzina gratis.
Nie.
Z tym, że drugiej nie musisz brać.
Nie, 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 nie.
Policja w Małej Polonii jest dobra, uczynna, troskliwa i ciepła. Taki jest też sierżant Robert. Robert jest bardzo ciepły.
Stop! Stop, halo! Stop! Co tu się dzieje? Krzysiu, Jacuś, co wy tu wyrabiacie? Ile razy wam mówiłem, że nie wolno się tak zachować, nie wolno się bić. Krzysiu, widziałem, co mu zabrał. Oddaj mu to w tej chwili. O, oddaj mu. Bardzo dobrze. I cisza, bo się ludzie skarżą. No. Na razie.
Gosie frajerze!
Bardzo nieładnie powiedziałeś. Bardzo nie, nieładnie.
Patrzcie jak teraz, jak jest, jak normalnie ludzie padają jak muchy. Patrzcie ile nekrologów.
Ty, ty patrz! Kazik od Barciców nie żyje. Młody chłopak. Chodziłem z nim do podstawówki.
Adam, ty tyle razy nie zdajesz, że ty chyba z każdym chodziłeś do podstawówki.
<laughs> No.
Ty. A, a, a co to jest? Jezu.
Co?
To dlatego się nie mogę od tygodnia dodzwonić do matki.
Tak jak mówiłem, no, dla nowych pracowników mamy premię na start, auto służbowe i uwaga, karnet do klubu fitness.
O. Tak. Uhu.
No i oczywiście z pana kwalifikacjami może, może nawet własne biuro.
O. No, szczerze powiem, to brzmi to bardzo obiecująco.
Przepraszam bardzo, panie prezesie.
Czy ja ci przeszkadzam?
Nie, ale...
Co ale? Czy nie widzisz, jełopie, że rozmawiam z kandydatem?
No, no, no tak, ale... ale...
Co, co ale? Kolega chce u nas pracować, a ty przerywasz nam tą przemiłą konwersację! Czy ja się prosiłem, żebyś otwierał ten twój śmierdzący zgniłą rybą ryj i wypluwał z niego nic nieznaczące słowa?
Nie, nie, ale...
Co ale? Ja się pytam, czy się wchodzi między wódkę a zakąskę? Czy się wchodzi między wódkę a zakąskę, ty mierna podróbo człowieka? A przepraszam pana za wybryk kolegi. A, o czym tutaj mówię? Aha. Eee, pracujemy tutaj w zgranych zespołach, e, przyjmujemy ludzi ambitnych, pewnych siebie, zdeterminowanych na sukces mój, jak i sukces firmy. Czy możesz, kurwa, odebrać ten jebany telefon?
Czy nie chciałem przeszkadzać?
To nie przeszkadzaj! Rozmawiam z kandydatem, a twój telefon cały czas dzwoni i dzwoni, a jak tam po drugiej stronie jest klient, który chce zamówić towar na sto tysięcy złotych, to co mu powiesz, że nie chciałeś mi przeszkadzać? Nie! To znaczy, że masz w dupie szefa i masz w dupie tą firmę, a twoim jebanym obowiązkiem jest odebrać ten pieprzony telefon! Halo? Oczywiście, oddzwonimy do pana później. Czy to było trudne? Czy to było takie trudne? Czy to było takie trudne? No to co? Możemy się umówić, że zaczyna pan od jutra?
I tak w Małej Polonii życie toczy się od pierwszego do pierwszego. Ludzie załatwiają swoje małe i duże sprawy, ale o tym w kolejnym odcinku.